Heja, heja, tutaj Michalgames1. I nagrywamy dzisiaj sobie po prostu Minecrafta, serwer Hitcraft, tak jak ostatni odcinek z Minecrafta wieloosobowego. Mój nick to jest Damian 9413. Wiem, trochę długi, wiem. Oczywiście Damian się nie nazywam, tylko Michał. I nie mówię już o YouTubie, tylko ogólnie. Gdyby ktoś nie wiedział. Nazwałem się tak na YouTubie, bo chciałem. Pamiętacie poprzedni odcinek? Pewnie. Zrobiłem tak, no i tutaj już mi nie starczyło czasu, żeby to dokończyć, a więc dzisiaj to kończymy. A więc ja już przygotuję sobie piętra. Hop, hop, hop. Hop, hop. Dzisiaj ogólnie jeszcze dwa odcinki oprócz tego leciały, a jeszcze na pewno jeden z innej gry wleci. Ja już to sobie przygotuję i dzisiaj postanowiłem z wami ten projekt już dokończyć. Bo z WorldEditem to jest łatwo normalnie. Tylko gdybyście jeszcze mieli WorldEdit na swoim świecie survival, no to ja bym wam polecał właśnie tworzyć jakieś budowle. Ukośnik, ukośnik, set. Oczywiście, że już robimy sobie w ten sposób to wszystko. Gdyby co na to na tobie, jestem tylko ja na tym serwie, bo mało osób ogólnie na tym serwie w ogóle jest. Kurczę, słuchawki mi się robią. Gdyby nie było mnie słychać wtedy, bo odbiły mi się słuchawki, no to nic ważnego mówiłem, nic o odcinku. Hoppa.
Set stone, podłoga. Ej, ciekawe, co bym zrobił World Edit, gdybym zamiast bricks wybrał te buttony. A więc stone bricki, set stone, podłoga bricks. Ogólnie się lepiej wycieszę. Pięknie, ładnie, elegancko. Po prostu ciągle będę tak wklejać tą komendę, a więc nie ma co, żebym to komentował.
Jak widzicie, ten projekt już jest skończony. Jeszcze planuję taką jedną piramidę taką zrobić. I będzie ładnie, a tutaj przejście pomiędzy nimi. Na taką górkę. Co ja wpisuję? Dobrze, a więc stawiamy teraz te schodki. No nie ta strona, ale dziękuję przynajmniej za odrzucenie tego budulca.
Hop, hop, hop. Więc za chwilę będziemy kończyć ten odcinek. Nie wiem, ile one trwały, chyba jakieś 10 minut, 15, nie wiem. Kurczę, jak się nazywała beczka. O! Box. Fajnie. To się przyda. Love letter. O, łańcuchy, czyli że chain. Nie wiem, czy tak to się wymawia. Biting, akurat wiem, jak się pisze, nazywa i tak dalej. Biting. Szkoda, że tutaj nie ma komendy give, a chyba skrzynki wywalają. Nie wiem, nie chce mi się nawet próbować. Ja chcę większy obraz. Nie. Nie wither, nie wither. Halo? Nie chciałbym tego pana. A tutaj nic nie dam. Co najwyżej dzisiaj takie 15 minut i tym razem dotrzymam słowa, że 15. Nie wiem, po co ja to robię teraz taki design. Taki, a nie inny. Jeżeli wam się podobają odcinki z Minecrafta, no to zostawcie tutaj łapkę w górę. Powiedzmy, że takie 5, ale i tak czy siak, jak będę mógł, będę nagrywać Minecrafta, bo to lubię. Minecraft Bedrock mi się nie podobał do nagrywania. Jestem jedynym człowiekiem na tym serwerze. Ogólnie. Jestem jedynym na tym serwerze. Co jest? Co jest? Czemu to nie działa?
Kurczę. Na V. Jak fajne. Kurczę. Ciężko tutaj zrobić wystrój. Nie wiem, dlaczego tam to się zamienia w bloki. Ciekawe przez co to się dzieje. A tutaj już nie mogę. Ten domek jest trochę niesymetryczny. To się liczy jako pełny blok w plikach gry. O! To będzie fajne. Jak to zrobię. Dobrze. Za chwilę się będziemy już żegnać. Ogólnie dzisiaj sprawdzam wasze komentarze, co tam pisaliście, no i dopuszczę je do publikowania. Bo jeszcze tego nie robiłem, to nie znaczy, że w życiu nie robiłem. Bo w życiu, no to ja już sprawdzałem komentarze. Już tylko dobudujemy to i żegnamy się dzisiaj na tym odcinku. Trzymajcie się. No i cześć.